Mówi się, że przypadek to drugie imię Pana Boga, zaś Duch Święty to zbieg okoliczności, które coś mają nam mówić. Dzisiaj, 16 lutego, doświadczyłam tego niezwykłego zbiegu okoliczności, a myślę, że może i nawet szybciej, bo w niedzielę. W niedzielę dostałam wiadomość, że właśnie 16 lutego będzie odprawiona msza święta za świętej pamięci Darka, zamówiona przez Wandę. Była to całkowicie jej intencja. Takie miała natchnienie, żeby właśnie tego dnia zamówić mszę za Darka i żeby w ogóle ją zamówić. Bardzo mnie to dotknęło, dlatego że w tym miejscu, właśnie w Dąbrówce Tuchowskiej, w okolicy Lubaszowa, Tuchowa, Darek bardzo lubił przebywać. Kiedy go poznałam w listopadzie 2019 roku, dlatego że ktoś zadzwonił, Darek wówczas potrzebował od razu pomocy. Był bezdomnym, który nocował na cmentarzu. I poszliśmy do kaplicy na adorację, a później weszliśmy do nowej zakrystii, gdzie modliliśmy się o Ducha Świętego, aby zmienił go i dotknął jego życie, żeby Bóg go zobaczył, bo on wołał do Boga: Boże, pomóż mi. Następnego dnia umówiliśmy się na mszę świętą, na spowiedź i tak razem chodziliśmy do kościoła przez 2 tygodnie. Dostał Pismo Święte od jednego z księży, czytaliśmy je. Potem pojechał na kurs Nowe Życie i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale było to dla niego bardzo ważne. A jeśli prawdziwie później chciał zmienić życie po różnych terapiach, to właśnie, albo przemyśleć swoje życie, to właśnie jechał zawsze do Dąbrówki Tuchowskiej. Bardzo lubił tam wspinać się na górę Tabor, wymodlić się przed Matką Bożą Lubaszowską, gdzie wypłakał sporo łez nad swoim życiem. Modlił się za innych u Matki Bożej Tuchowskiej. Rowerkiem jeździł, szukając pracy, czy też dla samej radości po tych górkach podkarpackich. I rozmyślał, modlił się, chodził na mszę i próbował stawać na nogi. I kiedy dostałam tą wiadomość, że właśnie tam ktoś tak od serca chce zamówić za niego mszę, bardzo mi to dotknęło.
To tak jakby miał się ucieszyć z tego. Taka radość dla niego, dar. Ale we wtorek dostałam wiadomość, że ktoś mnie umówił z bezdomnym pod kościołem. Ania tutaj jest bezdomny, właśnie jest zapiekankę. Umówię cię. Jutro o 17:00 pod kościołem. Dobrze, dobrze. I tak się zgodziłam, nawet nie pomyślałam o godzinie. Dzisiaj zrozumiałam, że to była ta sama godzina, w której była msza za Darka. Pojechałam na adorację i w tej samej kaplicy, w której się modliliśmy, wówczas, kiedy się poznaliśmy, mogłam się modlić za niego. O radość wieczną, o widzenie się z Bogiem, o łaskę nieba. Chodziłam pod tą zakrystią, do której wtedy wszedł i modliliśmy się o Ducha Świętego. I ktoś równo o 17:00, wtedy, kiedy zaczynała się msza, umówił mnie z bezdomnym Wojtkiem. Właśnie tam, znowu pod kościołem. Przypadek to imię Pana Boga, zaś Duch Święty to zbieg okoliczności. Uwielbiam Cię, Panie, za to, że mówisz, za to, że zsyłasz Ducha Świętego, za to, że pozwalasz ludziom się spotkać, że dajesz nam natchnienia, że ludzi przyprowadzasz, że ich dotykasz. Uwielbiam Cię, Panie, za dzisiejszą mszę i za to, co czynisz, za to, że jesteś. Bądź, Panie, uwielbiony we wszystkich przypadkowych wydarzeniach, w których czuć, po prostu czuć Ducha Świętego. Alleluja.